Litwini, owładnięci dokładnie taką samą ideologią nacjonalistyczną, jaką u nas reprezentował Roman Dmowski, chcieli zbudować swoje własne państwo narodowe i to nawet tam, gdzie byli znikomą mniejszością. W Wilnie, przypomnijmy, Litwinów było według oficjalnych statystyk 2%, ale uważali, że to historyczna stolica Litwy, a zatem Wilno powinno być litewskie. I ta kość niezgody, czyli Wilno, w 40 mniej więcej procentach zamieszkałe przez Żydów i w podobnej liczbie przez Polaków, a w znikomej tylko ilości przez Litwinów, Białorusinów, Rosjan. Bardzo ważne, kluczowe oczywiście miasto zarówno dla kultury, tożsamości polskiej, jak i historycznie, trudno tutaj nie rozumieć Litwinów dla ich tożsamości politycznej, sprawiło, że niezwykle trudno było osiągnąć Piłsudskiemu to, o czym marzył, a więc odnowienie federacji, stworzenie Unii na nowo z Litwą, która pozwoliłaby zachować wielkość polityczną tej wspólnoty polsko-litewskiej, ale jednocześnie zachować także Litwinom poczucie własnej tożsamości.